Witam, witam, witam serdecznie. Witam wszystkie osoby spod znaku Panny. Co powinna Panna wiedzieć w najbliższym czasie? Co powinna wiedzieć Panna? Co tu dla Panny? Mhm. Okej. Tarot. Co powie tarot dla Panny? Tarot dla Panny. Dobra, co powinnaś wiedzieć, droga Panno? Ojej, jak tu karty lecą. To jest zdenerwowany. Co powinna wiedzieć Panna? Osoba spod znaku Panny. Co możesz zrobić w tej sytuacji, droga Panno? Co możesz, co powinnaś zrobić, droga Panno? I co z tego wyjdzie? Co z tego wyniknie, droga Panno? I jedno przesłanie od aniołów może być ważną wskazówką. Co tutaj od aniołów dla Panny? A więc zobaczmy. Co powinieneś wiedzieć, powinnaś wiedzieć. Ogród Gai, o kurczę. Wow, to jest piękne. Gaja to jest dostatek, pieniądze, bogactwo, spełnienie pragnień, dostatek. Zbierasz plony. No, panna mocno pracowała, ostro pracowała. Osiemnastka, a więc super przekaz. To powinnaś wiedzieć, droga panno, że to, nad czym pracowałaś, teraz przyniesie ci po prostu zbiór plo-, plonów, pięknych plonów. Cokolwiek tu zasiałaś, cokolwiek tu zrobiłaś, droga panno, to masz tutaj wspaniałe spełnienie twoich pragnień. To znak, który ma na celu przypomnieć ci również, abyś podziękował, abyś okazał trochę pokory i wdzięczności w momencie, kiedy zacznie się to manifestować, tego największego dobra. Jeśli nawet jeśli tego jeszcze nie widzisz, to już zacznij manifestować pokorę podziękowania, ok? Bowiem te dary Gai są słabsze, kiedy się nimi nie dzielisz, a więc też jeśli ktoś cię poprosi o pomoc, nie odmawiaj, nie zapominaj o tym, bo ona przychodzi jako sprzymierzeniec, ona zaprasza cię do skorzystania ze wszystkich błogosławieństw, jakie oferuje życie.
Bo na świecie jest tyle dóbr, tyle wszystkiego, że z pewnością starczy dla wszystkich. A więc dziel się tym, co do ciebie przyjdzie, droga panno. Zobaczmy, co powinieneś tu wiedzieć, tarot. O, żeby spojrzeć w lustro, nie? Odwiązać, rozwiązać się, rozwiązać te ręce, zdjąć opaskę. Bo tutaj mówisz, że nie, nie, ja na to nie zasługuję, nie, ja sobie z tym nie poradzę. Ty masz to wiedzieć, że to, to jest tylko, to są myśli, bo to jest osiem mieczy. To są tylko twoje myśli, które przychodzą i odchodzą. To tylko jest takie dołowanie się, nie? A tak naprawdę spójrz, kim jesteś. Możesz wszystko. To masz wiedzieć, że to twój umysł próbuje ci tutaj zrobić fikusa, takiego psikusa. Hmm? To tylko złudzenie, to myśli, które jak chmury przychodzą i odchodzą, a więc wyrwij się z tego myślenia, z tego, że ci się nie uda, że nie poradzisz sobie i tak dalej. Przecież masz tu gaję, kurcz, spełnienie pragnień, a ty czujesz tu, to masz wiedzieć, to masz wiedzieć, że jesteś inna niż ci się wydaje, niż ty myślisz. Jesteś całkiem inna. Wysta- I to możesz z tym zrobić, co chcesz, bo te wrony pomaga- pomagają ci się wyrwać z tego. Dobrze, co możesz zrobić? Już tu trochę powiedziałam, ale co? O, zobaczcie, macie znowu. I te same kruki, czy to wrony. Nieważne, te same ptaki prowadzą cię, czyli opuszczasz, nie? Opuszczasz tą strefę myśleniową, opuszczasz to wszystko, co ci nie sprzyja, to wszystko, co dla ciebie nie jest istotne. Masz zostawić to, co ci nie sprzyja. Masz zostawić to, bo to jest karta brama. Nowa brama przed tobą się otwiera. Wszelkie przeciwności, wszelkie sztormy, wszelkie burze zostawiam za sobą. Karta mówi, zrób to. Spakuj to wszystko do jednej walizki. Zabierz to, co dla ciebie najważniejsze. Zabierz to wszystko, co jest dla ciebie piękne. Czyli tu jest płynę do spokoju, płynę tam, gdzie nie ma łez, nie ma smutku, nie ma burzy, nie ma sztormu. A więc zrób to. Odejdź od tego, co cię tutaj tak trzyma mocno, nie? I nie chce puścić, czyli te myśli. I popłyniesz do spokoju. Co z tego wyjdzie? Dziesiątka mieczy, bardzo mieczowo, nie? Tutaj mózg, umysł, intelekt bardzo działa. A więc idziesz w kierunku światła. A więc idziesz w nową drogę. To jest koniec. To jest zakończenie jakiegoś naprawdę, naprawdę trudnego etapu. Dziesiątka mieczy to jest przywalenie do ziemi, po prostu. Dziesięć mieczy zostało ci wbite, dziesięć mieczy I cię przywaliło i teraz czuję, że wow, jak dobrze, że to się skończyło, jak dobrze, że teraz już to jest koniec tego wszystkiego, tego trudnego etapu, nie? Idziesz do słońca, idziesz do nowego. Zobaczmy, co macie pod spodem. Znowu dziesiątka, słuchajcie. No, nowa droga, nowa droga, jedynka, tu jedynka, a więc słuchajcie, ktoś tu naprawdę wyrusza w nową drogę. To daje ci szczęście, to daje ci spełnienie, to daje ci spełnienie pragnień. Gaja jest obfita. A więc czeka cię tu nowa droga. Wow, wow, wow. Dużo przeszłaś, dużo włożyłaś, dużo tutaj zainwestowałaś, droga panno, także przed tobą otwiera się nowy kierunek do światła. Zobaczmy, co anioły mówią. Nauka i edukacja pomogą ci osiągnąć życiowy cel i się rozwijać. Pamiętaj, że możesz liczyć na pomoc aniołów, a więc są tu anioły, które tobie chcą pomóc. Trzeba się czegoś tutaj nauczyć, trzeba tutaj przejść jakąś, może już nawet przeszłość, ale to będzie ważne. Edukacja, nauka, uczymy się każdego dnia. Może ktoś tutaj właśnie jest na takim etapie jakiejś nauki, a więc no ja widzę, że tu wybierasz nowy kierunek, nowa droga, otwiera się przed tobą karta brama. Jeszcze zobaczymy, bo tu mamy spód, wszystko dziesięć, dziesięć, nowa droga. Zobaczmy to światło, do w którym kierunku do ciebie idzie. No, tu jest trochę niepokoju, nie? I dużo ludzi, ale nowy kierunek. Tu będziesz miał mnóstwo możliwości. Piątka, z, z dziesiątki piątka, połowa. Czyli w procesie, kiedy wyruszasz w nową drogę. Nowy kierunek wyznaczasz sobie. I mamy tego króla denarów, bezpieczeństwo, jakie osiągasz. Wow. No coś tu zostawiasz, moja droga panno, zostawiasz, anioły ci pomagają w tym, a więc tu przyniesie ci takie bezpieczeństwo finansowe. A może to jest jakiś mężczyzna, nie wiem. Może to jest ktoś, kto, szef jakiejś korporacji, firmy, nie wiem. Ktoś, kto ma dostatek, ale to też mówi o tobie. Twoja energia, droga panno, ziemia, nie? Gaja, ziemia. Tu za dużo myślisz, ale może jest to po coś, żeby wyruszyć w nową podróż, w nową drogę. No i tu pod spodem też wyruszam, pakuję. Pakuję to wszystko, co mi potrzebne i wyruszam w nowe. Dziękuję Wam bardzo, drogie panny. Zaczyna się u Was nowa droga, naprawdę. Zaufajcie, anioły są przy Was. To będzie dla Was nowa nauka. Pa, pa.